Witam Was serdecznie. Jestem dzisiaj gościnnie u pana Bogdana. Miło mi Was gościć na filmie z beta testerami. Mam nadzieję, że nowe produkty Wam przypadną do gustu i mam nadzieję, że nagracie to lepiej ode mnie. I chciałem po prostu jeszcze raz przeprosić pana Bogdana za wysadzenie czapeczki.
Dobra, cięcie. Dobra, cięcie, mamy to. Dobra. Dobra. Kurwa.
Tylko nie do piwnicy!
Mamy tutaj flarę. Flara, która nazywa się Hooligans. Już sama nazwa mówi, z czym możemy mieć do czynienia. Czy flary będą chuligańskie, czy raczej potulne? Sprawdźmy. Zajebisty zielony kolor, zajebista raca stadionowa i raca jest zajebista. Ale nie chce się zgasić. Chce się zgasić. Słuchajcie, jeżeli chodzi o racę, zajebista sprawa, super rzecz nie tylko na stadiony. Ja dla siebie widzę zastosowanie rac no, w paru elementach, na pewno będą na niektórych filmach. Zajebista sprawa ze względu na kolory. Kolory rac są zajebiście, przynajmniej zielonej, są super intensywne. Mamy jeszcze inne kolory do wytestowania. Zaraz sprawdzimy, jak oddają. Czy Hooligans robi robotę? Moim zdaniem w tych pieniądzach robi zajebistą robotę. Raca się nie nagrzewa, mniej więcej od górnej połowy dopiero raca się tak solidnie grzeje. Z rzeczy istotnych, w momencie kiedy trzymałem racę, delikatnie parę iskier spadło mi na dłoń, natomiast poza tym nie mogę o niej powiedzieć nic złego. Przed sprawdzaniem fajerwerków koniecznie przeczytajcie instrukcję i postępujcie zgodnie z instrukcją. Natomiast ściągamy górną pokrywkę, tu mamy draskę, odpalamy. Kolor mega intensywny, naprawdę robi wrażenie, żółty, super naturalny, wygląda naprawdę czadersko.
Naprawdę super sprawa, jeżeli chodzi o kwestię jakichś opraw i tak dalej. Świetna opcja.
Mamy do przetestowania kostkę Low Price. Kod produktu to CLE 4030, 49 strzałów, 20 mm, kategoria F2, NEC to 308,7 gramów, rok produkcji 2022, cena 74 zł, ląd podstawowy i ląd rezerwowy, wszystkie strzały proste, szata graficzna prosta, ale myślę, że oko może nawet przyciągnąć. Drugim produktem są diabełki. Rzecz raczej dla młodszych fanów pirotechniki, ale zawsze fanów, każdy się liczy. Kod produktu to CLE 8033, kategoria F1, NEC 0,06 grama na 50 takich diabełków. Cena złoty 80 i rok produkcji tak samo 2022.
Wow, kosteczka naprawdę bardzo ładna. Efekty w miarę długo się utrzymywały, były gęste. No, za 74 zł
Naprawdę, naprawdę warto. Mamy tutaj około 200 sztuk. Mówię około, bo kilka było rozsypanych. Takich, ten papierek był taki czarny dosyć. No i co, i rzucimy tym sobie o ścianę. Może mi nie wybuchnie w rękach. Ła, trochę mnie przygłuszyło, ale naprawdę diabełki bardzo fajne, bardzo głośne. Nie jest to jakieś byle gówno. Myślę, że dla młodszych osób jest to jak najbardziej ciekawe. Myślę, że będą miały z tego dosyć dużo zabawy.
A i starsza osoba może się tym pobawić. Tak w sumie podsumowując, to oba produkty, które dostałem, były naprawdę zarąbiste. Wyrzutnia naprawdę wow. A diabełki, no diabełki raczej są dla młodszych, ale są jak najbardziej fajnym produktem.
W pierwszym odcinku beta testerów. Ja jestem S3 Klys. Dzisiaj będziemy testowali dwa wulkany, Silver Etna oraz Golden Etna. Najprawdopodobniej to jest 11 stóp wysokości efektu. No to co, mamy dwa ląty, gramatura jednego to jest, uwaga, 165 gram neku. Nie wiem, czy kamera złapie, o, złapało, 165 gram neku, kategoria F2, no importer SRpyro. Odpalimy sobie najpierw pierwszego złotego, ze mną jest mój mały pomocnik. Weź srebrnego, odpalamy złotego najpierw. Złoty ma taką samą gramaturę. 165 gram, 165 gram, dobra. No to co, odpalamy chyba, nie? 3, 2, 1, lecimy. Na pewno? Na pewno. Wyłączamy latarkę i nagrywamy. Syczy bardzo mocno. Odejdź, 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 odejdź. Będzie efekt, jest efekt. Piękny, ogromny jest wręcz. Efekt jest ogromny. Nie jestem w stanie go ująć w ogóle. O kurde. Daję czadu. O kurde. Jest moc, ale jest też strasznie dużo ilość dymu. Nic nie widać w ogóle. Ogień jest ogromny, naprawdę. Mam nadzieję, że wam lampy, no... Będzie coś wielkości lampy. Dobra, lecimy drugi, nie ma co. Dobra, lecimy z drugim. Tyle samo gram, tyle że srebrny. Odpalamy. 3, 2, 1. Przywrócił się ten stary, ale dobra. Ten ma niby dać do pieca. O kurde. No rzeczywiście jest trochę lepszy. Jest strasznie głośny. Ale efekt już dotuje pięknie, widzę. Odsunę się dalej.
Efekt jest ogromny. Naprawdę, coś pięknego. Dym jeszcze większy. Co ja mam powiedzieć? Ocena moja końcowa. Tu jeden nam uciekł. Ocena moja końcowa no to będzie takie... No myślę, że mocne 9. Jedynym minusem tutaj w zasadzie to jest chyba tylko jego cena. No i mi się wydaje właśnie, że czas, bo dość krótko. 165 gramów, no to jest, wydaje mi się, że dość optymalnie. Stanie w takim 9 na 10 niech będzie, nie? Cena troszeczkę zwala z nóg, no ale efekt równie mocno zwala z nóg, nie? Więc no, to by było dzisiaj chyba na tyle, 4 minutki. Dziękuję wam za uwagę, cześć.
Cześć, siemanko wszystkim, tu Bartolini. Dzisiaj mam przyjemność dla Was przetestować dwa produkty od SRpyro Celebration Cracker. Są to dwa karabinki 500 strzałowy i 100 strzałowy. 500 strzałowy jest to kod produktu, już Wam mówię, CLE 212. On kosztuje 18 zł i już Wam pokazuję. Jest to jeden taki bardzo długi karabinek, taki pyton, że tak to nazwę. Proszę dla Was bardzo. Taki jeden wielki, bardzo długi karabinek oraz Celebration Cracker 100-strzałowy. Kod produktu jest to CLE 202, 214. On kosztuje 8 zł i w paczce macie 5 sztuk 100-strzałowych takich karabinków. Już Wam pokazuję. 1, 2, 3, 4 i 5. 5 sztuk takich 100-strzałowych karabinków. Karabinek 100-strzałowy. Naprawdę, tak jak dla mnie super Pyro Bayer. Ocena 8 na 10. Naprawdę, no kurde, no i głośny, i fajny, i jak za taką cenę 8 zł, 5 sztuk w opakowaniu, no naprawdę, polecam, polecam. Teraz przetestujemy dla Was Celebration Cracker 500 strzałów. Już go rozwijamy. Pamiętajcie, zawsze odpalajcie tu, gdzie jest zielony ląd. Nigdy z drugiej strony, gdzie jest biały ląd, bo urwie Wam ręce.
Jak za 18 zł, no 10 na 10. Naprawdę, polecam bardzo. 18 zł i taki rozpierdziel robi, że nie, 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 nie. Naprawdę, polecam go bardzo.
Witam serdecznie. Właśnie stałem się beta testerem pirotechniki od SRpyro. Mam tutaj jeszcze nieprzetestowany produkt, nazywa się Neon Sparkles. 20 sztuk. Jak widać, piękne opakowanie. Widać tutaj zimne ogień, mają cztery kolory. Żółty, niebieski, zielony i różowy. <laughs> Jestem ciekawy, co one te potrafią. Czy one będą miały identyczny kolor, czy różne ciekawe efekty. Tutaj mamy ten certyfikat. Tutaj mamy F1, 50 gramów, kategoria F1, numer CLE 6303. Jestem podekscytowany tymi zimnymi ogniami, ponieważ mają inny kolor, każda ma po inny kolor i jestem podekscytowany tym produktem, że nie mogę się doczekać, kiedy go przetestuję. Jestem bardzo <clears throat> zadowolony z tego zimnego ognia. Teraz przetestujemy kolor niebieski. Proszę zobaczyć, jakie są różne przeciwieństwa. Niebieski ma to jakby flarę i dłużej się utrzymuje, a zimny ogień jest. Wow! Ja cię! Ale piękny zimny ogień. Wow, jestem w totalnym szoku. Jeszcze czegoś takiego nie widziałem. Wow.
Dziękuję bardzo za obejrzenie kolejnej edycji Beta Testerów. Pamiętajcie, aby zagłosować na swojego faworyta. Cicho bądź! Pamiętajcie, aby zagłosować na swojego faworyta. Link do głosowania macie jak zwykle w opisie. Pamiętajcie również, że prowadzimy warsztaty PiroBiznes 2.0, na które możecie się zapisać. Więcej informacji również znajdziecie w opisie. Do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć!